Hej, hej kochani, z tej strony Karolina i witam Was ponownie na moim kanale z chyba najbardziej opóźnionym filmem do tej pory, czyli z podsumowaniem czytelniczym maja. Tak, dobrze słyszycie, maja. Nie udało mi się niestety nagrać filmów, bo mnóstwo problemów, walczymy o zdrowie i życie jednego z naszych pupili. I nie miałam po prostu, mówiąc wprost, nastroju na to, żeby nagrywać, ale postanowiłam, że jakoś zbiorę się w sobie, bo jest kilka książek, o których chciałabym Wam powiedzieć i chciałabym, żeby po prostu ich obecność na tym kanale była zaznaczona, bo są dla mnie dość ważne. Uważam, że maj był dobrym miesiącem czytelniczym. I wiecie, że czytałam literaturę piękną i dzisiaj będziemy mówić o wszystkich innych gatunkach, które udało mi się w maju przeczytać. I nie przedłużając, były to głównie kontynuacje. To znaczy, w maju udało mi się skończyć serię Drużyny do zadań specjalnych pana Marcina Mortki. Przeczytałam 3 tomy. W kwietniu czytałam pierwszy, czyli Nie ma tego złego. Zakochałam się totalnie, zamówiłam sobie wszystkie książki na SQN-ie i mam je na swoich półkach. Drugim tomem była Głodna Puszcza, która podobała mi się niesamowicie. Te przygody, ci bohaterowie, no, poczucie humoru rubaszne, niesamowicie odpowiada mojemu stylowi i temu, co mnie bawi po prostu. A poza tym pan Marcin Mortka po prostu bardzo dobrze pisze w sposób bardzo dynamiczny i taki, który utrzymuje zainteresowanie czytelnika na stałym poziomie. Nie da się nudzić i nie da się czuć takich momentów przestoju, które czasami odczuwamy, czytając jakąś powieść. No a poza tym myślę, że audiobook, który po prostu w genialnym wykonaniu Filipa Kosiora, no jest po prostu majstersztykiem. Ja się zakochałam. Drugą pozycją była Skrzynia pełna dusz. Równie dobra, jeśli nawet nie lepsza od Głodnej Puszczy. Podoba mi się to, że tak naprawdę wszystkie te stwory z tego świata już gdzieś spotkaliśmy. One nie są niczym nowym. Mamy tu krasnoludy, mamy gobliny, mamy elfy, mamy trolle. No, wszystkie te postacie i stworzenia znamy, natomiast one razem tak cudownie tutaj współgrają, tworzą fenomenalnych towarzyszy, że tego się po prostu nie da nie kochać i nie lubić.
No i ostatni tom, krótkie opowiadanko, Koszyczek dla Doli, czyli taka krótka historia, która ma być tak naprawdę o Bożym Narodzeniu naszym dzisiejszym, natomiast tutaj to jest Dzień Zstąpienia Doli, ale jak możemy się domyśleć, no u naszego kociołka Dzień Zstąpienia Doli nie będzie samym świętowaniem, bo będzie musiał zawalczyć o to, żeby jego rodzinie nie stała się krzywda. Przychodzą właśnie trolle i no niejako zmuszają naszą drużynę do zadań specjalnych, aby pomogli im walczyć z wspólnym wrogiem, po to, żeby złe nie rozpanoszyło się w tej krainie i żeby nie zagrażało rodzinie kociołka. Świetne, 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 świetne. Niczym nie odchodzi, nie odstępuje od reszty tomów. Ja w ogóle jak usłyszałam, że pisze się kolejny tom od samego autora, to jestem w niebo wzięta, bo czekam, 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 czekam. Uwielbiam też postać żony Edmunda Kociołka, jego dzieci, ale tak naprawdę wszystkie postaci. Tutaj nie ma postaci, której bym nie lubiła, każda jest jakaś. I rycerze Doli, no i nasz mag tak naprawdę, i krasnolud, i trolle. No wszystkie postaci są jakieś. Ja uwielbiam. Jest to taka typowa dla mnie cozy fantasy, która po prostu rozluźnia, odstresowuje, daje wytchnienie i odrywa od codzienności i od problemów codziennego życia. Napisana bardzo dobrym językiem, ze świetnymi bohaterami i świetnym, rubasznym poczuciem humoru, więc jak takiego szukacie, to polecam. Niezmiernie. Kolejną moją kontynuacją była trylogia cyklu wrocławskiego pani Marty Kisiel, bo wykańczam moje serie. Takie sobie postanowiłam, taki swój inny, wewnętrzny jeszcze challenge dodatkowy. Męczą mnie po prostu niezakończone serie. Nie lubię, lubię je czytać w miarę no, regularnie i po sobie te tomy następne. Jedyną chyba taką serią, której na razie nie kontynuuję, bo jest po prostu strasznie długa i wymaga dużego zaangażowania, jest Gra o Tron, ale ja do niej wrócę jeszcze w tym roku, obiecuję. Płacz Marty Kisiel. Dowiadujemy się większych szczegółów na temat naszych Mojr. Dowiadujemy się nieco wątków historycznych znowu z Wrocławiem, z czasów II wojny, z Wrocławia z II wojny światowej. Dowiadujemy się, skąd wziął się w pierwszej pozycji, czyli w Toni Ramzes, kim był Ramzes, jak stał się tym Strzygoniem, jakie były jego powiązania z Mojrami. Bardzo dobry, lekko mroczny, z elementami fantastyki, z elementami mitologii słowiańskiej, no i z elementami historii Wrocławia. Wszystko w punkt, wszystko dla mnie jest interesujące. Podoba mi się ten motyw czasowy, natomiast ja cały czas zapominam, jak się nazywała ta umiejętność, którą właśnie magiczną tutaj mieli główni bohaterowie, ale związana z czasem. No nie przypomnę sobie. Bardzo dobra fantastyka. Cieszę się, że wydawnictwo Mięta wznawia twórczość Marty Kisiel. Skoro Nomen Omen został wznowiony, to mam nadzieję, że pozostałe tomy z tego cyklu również zostaną, natomiast ja nie będę ich wymieniać. Początkowo myślałam, że będę, bo oczywiście wydanie Mięty jest prześliczne, natomiast temu również nic nie brakuje. Ja kupiłam sobie zupełnie niedawno, więc no, byłaby to chyba po prostu strata pieniążków. Również mają skrzydełka. Nie przeszkadza mi to absolutnie w niczym. Jedyny problem miałam z tym, że tu są różne wersje na temat kolejności, w jakiej należy czytać tą pozycję, ten cykl. Ja zaczęłam od Toni, potem czytałam Płacz i na końcu zostawiałam sobie Nomen Omen. Podobno powinno się zacząć od Nomen Omen, potem czytać Toń, a potem Płacz. Natomiast Lubimy Czytać podaje inną kolejność, Goodreads podaje inną i jeszcze twórcy książkowi podają inną. Czytajcie jak chcecie, natomiast Toń i Płacz powinny być czytane niejako razem, bo są jakby najmocniej ze sobą związane i są w tym samym jakby stylu i wymowie, są takie mroczniejsze i po prostu smutniejsze. Natomiast Nomen Omen jest bardziej rozrywkowy, bardziej humorystyczny, mimo że wciąż dotyczy naszych bohaterów w części, to wprowadza również nowych, których w tych pozostałych tomach nie ma. No ja tak zrobiłam, nie żałuję tej kolejności absolutnie. Płacz bardzo mi się podobał, sam cykl również, no ale ja Marty Kisiel nie umiem ocenić negatywnie, na razie. Po prostu wszystko, co ta autorka tworzy, mi przypada do gustu, bardzo mi się podoba. Jej styl pisania, jej polszczyzna, jej erudycja, jej poczucie humoru, jej bohaterowie, wszystko, wszystko trafia w mój gust. No i mówiąc oczywiście o Marcie Kisiel, to kolejną pozycją, również kontynuacją, był trzeci tom przygód Tereski Trawnej, Zawsze coś, już wydany w wydawnictwie Mięta. Poprzednie dwa tomy były w wydawnictwie WAB, czyli Dywan z wkładką i Efekt Pandy. Ja Tereskę Trawną czytałam całkiem niedawno. Polubiłam, pokochałam za Pindzie, za Tereskę, za jej kasztanki, za jej poczucie humoru, za to, że nie jest, wiecie, filigranową, delikatną bohaterką, tylko silną babą, dużą, masywną z krwi i kości, inteligentną. Pokochałam jej z teściową, z którą ona na początku tak chyba nie do końca się dogadywała, natomiast chyba zostały przyjaciółkami. No i w tym tomie trzecim mamy sytuację, w której nasza Tereska jedzie na 90. urodziny swojej babci. A rzecz jest również taka, że Tereska po swoim ślubie zerwała z jakichś przyczyn kontakty ze swoją rodziną. Z babcią utrzymuje, ale wyłącznie telefoniczny kontakt, natomiast z ojcem, z matką te kontakty w zasadzie są bardzo sporadyczne i nie istnieją. Jej dzieci nie poznały ani wujków, ani kuzynów, a jest ich trochę.
No, urodziny jubilatki dzieją się w bardzo bliskim terminie do Świąt Bożego Narodzenia i dzieje się tak, że jubilatka niestety, to nie będzie spoiler, bo to już jest na okładce, nie dożywa swoich 90. urodzin, no i mamy zamiast urodzin po prostu pogrzeb. A Tereska również z przyczyn humorystycznych i takich losowych musi zostać na te święta z rodziną. No i tam zaczynają się dziać rzeczy. To znaczy, słuchajcie, te postaci, które tutaj mamy, one są jak z krwi i kości. My w tych wszystkich sytuacjach, które tutaj są opisywane, myślę, że wszyscy się odnajdziemy. Te teksty rodzinne, te zachowania, te relacje rodzinne są po prostu bardzo rzeczywiste i wiarygodne. Bardzo dobrze mi się czytało ten tom. Chcę Tereski więcej, bo to jest po prostu dobra bohaterka, a w tym tomie na dodatek syn Tereski, czyli Maciejka, który do tej pory był raczej nieistniejącym bohaterem, niewiele przemawiał, tutaj no, odgrywa dość dużą rolę i jawi nam się jako niesamowicie inteligentny, bystry, młody człowiek. Po prostu bardzo dobra rozrywka. Naprawdę, jeśli potrzebujecie czegoś na odstresowanie, ja jestem fanką komedii kryminalnych i lubię. Po prostu. Dla mnie niezmiernie te motywy kryminalne tutaj odgrywają mniejszą rolę. Ja bardziej skupiam się na bohaterach, na stylu pisania i myślę, że te autorki, które Wam tutaj polecam, czyli Marta Kisiel i Małgorzata Starosta na przykład, właśnie grają tymi bohaterami głównie i swoim stylem pisania i za to właśnie je kocham. A ta intryga kryminalna gdzieś tam gra, powiedzmy, drugie skrzypce. Następnym tomem, który kontynuował jedną z serii, które czytałam, jest Tajemnica Ognia Katarzyny Bereniki-Miszczuk. Wiecie już o tym, że zakupiłam sobie te oba tomy na targach Vivelo, bo pokazywałam je we vlogu. I no, uwielbiam tą serię. Ona, co prawda, faktycznie zawiera duże spoilery, jeżeli ktoś nie czytał serii Kwiatu Paproci, czyli tej serii dla dorosłych, Szeptucha, Gniewa, Jaga i Noc Kupały i Przesilenie, to no, nie powinien zabierać się za tą serię dziecięco-młodzieżową, bo tutaj mamy wątek dość poważny, który spoileruje nam po prostu tamte książki. Więc rekomenduję rozpoczęcie od tamtej serii, tak jak ja zrobiłam, a dopiero zaczęcie czytania tej dla młodszej młodzieży. Fajnie napisana w sposób też taki bardzo płynny po prostu, angażujący młodego czytelnika i jak widać starszego również. Motywy słowiańskie świetne, ja uwielbiam i czytam tego teraz coraz więcej. Szukam ich i nawet chcę wziąć udział po raz pierwszy w Festiwalu Mitologii Słowiańskiej w wakacje. Może mi się to uda, mam na to ogromną nadzieję.
No i nasz główny bohater, który właśnie jest takim niejakim spoilerem, więc nie będę tutaj wymieniać szczegółów, ale ma w sobie pewną moc, która właśnie związana jest z tą tajemnicą ognia i w tym tomie odnajduje tą swoją, rozwikłuje tą swoją tajemnicę. Natomiast mamy tutaj też hodowanie pewnego magicznego słowiańskiego zwierzątka z jaja. I to jest po prostu, kochani, cudowne dla miłośników motywów słowiańskich, dla fajnych, bystrych dzieciaków, a jednocześnie pozostających po prostu dziećmi, bo one są naprawdę dobrze napisane w taki sposób, że one nie są ani zbyt mądre, ani zbyt głupie. One są takie po prostu, jakie dzieci powinny być. No i mamy końcówkę wakacji, więc niedługo nasze dzieciaki pójdą do szkoły i stąd wiem, że kolejny tom nazywać się będzie Tajemnicą nauczycielki. Uwielbiam. Zżyłam się z rodziną Lipowskich i mam nadzieję, że tych tomów będzie naprawdę dużo. Są przepięknie wydane, zilustrowane przez Marcina Minora z przepiękną wklejką. Bardzo ładne ilustracje, zaraz Wam tutaj znajdę. Właśnie takie słowiańskie w takiej grafice, która mi naprawdę bardzo odpowiada. No i tu mamy patronat Dominiki podskarbnicy. Ja gratuluję i zazdroszczę. I czekam z niecierpliwością na kolejny tom. No i nie może być komedii kryminalnej, której ja bym nie przeczytała, autorstwa Małgorzaty Starosty, więc na tropie trupa połknęłam praktycznie od razu, jak tylko przyjechała ze mną do domu. No i co, kochani, no. Nie kupiłam jej na targach Vivelo, kupiłam ją chyba w Empiku, z tego co pamiętam. Ale no uwielbiam. Chociaż, jak mam być szczera, to wolę, jak w komediach kryminalnych pani Małgosi, to nie ona jest główną bohaterką. A tu mamy znowu powrót do tego motywu jakby stylizowania swojej komedii kryminalnej na Agacie Christie i na uczynianiu z głównej bohaterki swojego alterego. I tutaj tak mamy, Małgorzata Starosta jest główną bohaterką tej powieści i no, wyrusza niejako w poszukiwaniu weny do swojej nowej powieści na Kurpie. Tam związana jest z pewnym skansenem i z tego co wiem, to faktycznie w życiu Małgorzata Starosta z tym skansenem związana była. Prowadziła prace etnograficzne, tak to się nazywa, mam nadzieję, że nie palnęłam gafy, na temat Kurpiowszczyzny i tej Kurpiowszczyzny tu jest mnóstwo. I to jest siła tej powieści, znowu, poza oczywiście bohaterkami, genialnym poczuciem humoru, tym co już wiecie, pięknym stylem pisania, który mi odpowiada, naprawdę wysokiej jakości i takiej eleganckiej polszczyzny, to mamy tutaj w każdym rozdziale informacje, po prostu morze na temat Kurpiowszczyzny. Ja uwielbiam takie ciekawostki, bo nigdzie indziej bym się z nimi prawdopodobnie nie spotkała.
Mamy na przykład informację, o czym ja nie wiedziałam, że na Kurpiach wydobywało się bursztyn. Do czasów I wojny światowej działało wiele amatorskich i rzemieślniczych warsztatów bursztyniarskich. Duże pokłady tego surowca. Mamy napisane, co działo się po II wojnie światowej właśnie z tym, że słyną z rękodzieła ludowego, to wiemy, że hafciarstwo, bursztyniarstwo, wycinkarstwo, no kuchnia kurpiowska, przysmaki, skąd się w ogóle wziął bursztyn, że w Muzeum Bursztynu w Wielkim Młynie w Gdańsku jest ustanowiony rekord Guinnessa w kategorii największej bryły bursztynu. To są, kochani, ciekawostki, o których myślę każdy z nas chętnie poczyta i będą one dla niego czymś nowym. Więc ja uważam, że to jest siłą tej pozycji i ze wszystkich tych, w których Małgorzata Starosta była główną autorką i główną bohaterką, ta podobała mi się najbardziej. Zdecydowanie. I znowu ta intryga kryminalna, no bo jak mamy już w tytule Trup ściele się gęsto i nawet w podróży tak naprawdę już na tę Kurpię tego trupa mamy, na drodze naszej Małgosi, to mnie się to czytało po prostu bardzo dobrze. A największą frajdę właśnie te ciekawostki na temat kurpiowszczyzny i zwyczajów mi największą frajdę mi po prostu dawały z lektury. No i kochani, na sam koniec jeszcze pozycja, której nie mam fizycznie, bo niestety czytałam ją z biblioteki i musiałam oddać, bo już bardzo długo ją trzymałam. To Kapelusznicy brytyjskiej autorki Tamsin Merryn. Wkleję Wam tutaj okładeczkę. To jest aktorka teatralna brytyjska, no i teraz autorka książek dla młodszej młodzieży, fantastycznych. Dla mnie prześwietny pomysł. Mamy tutaj, słuchajcie, do czynienia z Londynem, takim no, historycznym, w której jeszcze mamy monarchię, no cały czas mamy monarchię w Anglii, ale mamy tam chyba XV wiek, ale teraz nie jestem pewna, czy to był XV czy XVII. W każdym razie dość odległa przeszłość w Londynie. Mamy cechy, które parały się wytworami różnych produktów życia codziennego, na przykład obuwia, torebek, kapeluszy właśnie, peleryn. I jakby członkowie rodzin tych cechów mieli nazwiska pochodzące od tych produktów, które wytwarzają. Na przykład Hatmaker to byli właśnie kapelusznicy. I Cordelia Hatmaker jest naszą główną bohaterką. To jest dziewczynka, która wychowuje się bez mamy, z tatą. I ten tata wypływa w rejs statkiem właśnie w pewnych celach no, służbowych i niestety z tej podróży nie wraca. Cordelia oczywiście nie wierzy w to, że tata nie żyje. Myśli, że gdzieś przeżył jednak ten wypadek statku i Musi go po prostu odnaleźć. Natomiast ma do rozwiązania pewien problem, konflikt tak naprawdę między monarchią brytyjską właśnie a francuską, bo musicie wiedzieć, że najciekawszą rzeczą właśnie w tej serii, bo ja już czytałam drugą część w czerwcu, o której będę Wam również mówić, jest to, że ci członkowie tych cechów posiadają magiczne zdolności, polegające na tym, że pewne rzeczy, pewne umiejętności, pewne cechy potrafią niejako zaklinać w tych przedmiotach, które tworzą. To znaczy potrafią na przykład wpleść magię w kapelusz tak, żeby te właśnie na przykład jakieś negocjacje poszły lepiej, albo żeby król czuł się pewniej, albo żeby miał lepszy humor, albo żeby był zdrowszy. Wszelkie takie rzeczy, które ktoś sobie życzy, potrafią za pomocą swoich magicznych umiejętności i doboru odpowiednich składników po prostu zrobić. Cechy są ze sobą skłócone i to również jest bardzo ważnym wątkiem w tej serii i w tych tomach, które mam nadzieję również pojawią się na rynku polskim. Polecam, bo naprawdę świetnie bawiłam się na tej serii. Uwielbiam fantastykę dla młodszej młodzieży, a moim zdaniem ta seria nie odbiega na przykład Nevermore'owi i równie dobrze się ją pisze. Jest przepięknie zilustrowana, wprowadza ciekawy nowy świat, świetnych bohaterów i jest po prostu bardzo dynamiczna. Więc jeśli szukacie czegoś takiego dla swoich dzieciaków albo dla siebie samych, to polecam gorąco. No i to by było na tyle, kochani. W dzisiejszym filmie mam nadzieję, że z podsumowaniem czerwca i historycznego czerwca nie będę już czekać tak długo. Trzymajcie za to kciuki, żeby rzeczywistość sprzyjała. Niebawem również, mam nadzieję, pójdę na urlop i będę miała trochę więcej czasu na odpoczynek. <laughs> No i tyle. Dbajcie o siebie, kochani, trzymajcie się cieplutko i mam nadzieję do zobaczenia już wkrótce w kolejnych filmach. Pa, pa!